Witam Was, rybki kochane, na kanale Iwi Tarot. To czytanko będzie dla Was na miesiąc czerwiec 2021 na miłość i na pracę. Tutaj w tym rzędzie jest praca, a tutaj miłość. Te zakryte karty to rada od kart. To tak mówię w ramach wyjaśnienia dla osób, które pierwszy raz mnie słuchają. Ok? Dobra, to zaczynamy. Tutaj macie rydwan i kapłankę w odwrocie, co mnie bardzo, bardzo zaskoczyło, no ale no tak wyszło. No i co ja mam wam do powiedzenia? Rydwan mówi, byś poszedł do przodu, czy poszła, byś w sprawach finansowych czy zawodowych, byś się skupił, czy skupiła. No odwracajcie tę energię, dobrze? Na jednym projekcie bądź wytrwały, opanowany, o, czy opanowana. <laughs> Ta karta mówi, że ten wysiłek, który podejmiesz w czerwcu, będzie niejako satysfakcjonujący, przyniesie jakieś korzyści. Jednak ja to też tak widzę, że tak nie do końca w czerwcu z tą pracą jest super. Ta karta jakby upominała, byś tak się zachowywał, bo kapłanka w odwrocie z kolei mówi o tym, że nie masz jakby chęci do pracy. Czujesz jakąś apatię, niechęć. Coś jest tego powodem. Może być to twoje relacje z matką nawet, wiecie? Jakaś może przebyta depresja. Słuchajcie, no sorry, ale tak wyszło właśnie dla Was te karty i właśnie tutaj myślę, że te karty mówią, byś rydwan z kolei mówi, byś ruszył, żebyś nie stał w miejscu, czy nie stała, nie zagłębiać się w tych negatywnych myślach. Ale zobaczymy, co tutaj dalej karty Wam powiedzą. Co tu się dzieje u Was w czerwcu? No nie za wesoło właśnie. Już widzę, jak będzie. Łapki w dół będą, a nie do góry, no ale no jak wyszło w tych kartach w ten sposób, tak właśnie będę mówić, no.
Trzeba się obudzić chyba z tych negatywów. Zobaczymy, co tutaj dalej. Ups. No tak, 7 mieczy, słuchajcie. 7 mieczy, a energia miesiąca to 10 mieczy. Słuchajcie, no nie za wesoło u Was w pracy jest akurat u rybek. Nie wiem, co się u Was dzieje. Tutaj położę obok tą kartę, widać ją? Tak. Słuchajcie, albo będziecie zmieniać pracę, może nie czujecie się tam, gdzie jesteście i będziecie chcieli zmienić pracę poza plecami jakby szefa, że on nie wie, że chcesz to zrobić, tak? Może być coś takiego, gdzie pójdziesz gdzieś pracować dorywczo. Ta karta również mówi o kredytach, o pożyczkach, że masz problemy finansowe. No a dziesiątka mieczy, wiadomo, no tutaj coś cię dobija w tym czerwcu. Myślę, że chcesz coś zmienić w swoim życiu, więc ja bym to tak widziała, że ty po prostu chcesz zmienić pracę. Czujesz się wykorzystywany czy wykorzystywana tam, gdzie jesteś. Jest zła atmosfera, tutaj jakąś depresję przeżywałeś, może, no wiadomo, jakie były czasy, gdzie po prostu były niepewne. Może raz mogłeś pracować, raz nie. Ta praca była niestabilna, również tak samo mogło być. A tutaj, no i to są tego efekty, że nie zarabiałeś pieniędzy na tyle, żeby po prostu spłacać różne rzeczy, tak? Czy tam kredyty, pożyczki i tutaj już, no czujesz, ta energia właśnie jest jakbyś, to jest koniec złudzeń, rozumiesz? Jeżeli będzie tak, jak jest, to nie będzie pozytywnego finału jakby w tej pracy, w której jesteś. Musisz coś zmienić. Zobaczymy, jaka będzie rada od karty. Słońce. Słońce, tak. Słońce. Widzicie? No to jest <laughs> bardzo pokrzepiająca <laughs> wiadomość, słuchajcie, bo tutaj właśnie mówi byś, słońce mówi o radości, o szczęściu. Mówi byś sobie przypomniał, czy przypomniała Żebyś spojrzał na świat oczami dziecka, radością, z radością, mimo tych problemów właśnie. To jest właśnie taka karta na przekór, żeby ci dać natchnienie, nadzieję na to, że będzie lepiej. Bardzo dużo zależy od twojego nastawienia, żebyś się nie poddał, czy nie poddała tym złym emocjom. Tak to widzę właśnie. Spotykaj się z ludźmi, tak? Kreuj sobie jakieś fajne sytuacje, idź do kawiarni, spotykaj się ze znajomymi, rozmawiaj. Po prostu nie pogrążaj się w tych złych myślach. O, tak bym to powiedziała. Dobra, tyle na koniec, na temat pracy. Te karty dużo Wam, no myślę, że oczywiście nie do wszystkich jest to przesłanie. Jeżeli z kimś to rezonuje, to te karty pokazują, co warto by zrobić w swoim życiu zawodowym. Dobrze. Teraz na temat miłości tutaj jest świat, słuchajcie. Świat i umiarkowanie. Świat mówi o wyjściu, poznawaniu nowych ludzi, również za granicą. Jeżeli jesteś w związku, to ten twój związek jest super, który jest pełen szczęścia i jest zgoda w nim na pewno. W czerwcu raczej nie będzie przykrych niespodzianek. To jest takie umiarkowanie, tutaj jest takie, to jest takie domowe ognisko, tutaj się dobrze czujecie razem, tak? Jeśli chodzi o związki, bo tutaj można tyle historii snuć. <laughs> Wiadomo, że tutaj nie jedna rybka sucha, więc nie z każdym będzie rezonowało to, co powiem. To jest również odnowienie starych przyjaźni. Może pojedziesz gdzieś za granicę i spotkasz się ze starym kumplem, czy tam przyjaciółką. <laughs> To jest No to jest coś takiego właśnie. Takie spotkania przy kawie. Może, jeżeli świąt, to gdzieś razem się możecie umawiać. Tutaj niekoniecznie muszą być dwie kobiety. To może być para przecież, tak? Albo jakaś dziewczyna wychodzi z domu, może też być u kogoś i no i co? No i tworzy związek z drugą osobą. Bo to może być przecież, mogą być również dwie kobiety, czy kobieta i mężczyzna. No, wy wiecie, w jakich jesteście sytuacjach, tak? Zobaczymy, co tutaj dalej karty wam powiedzą. O co tu właściwie chodzi? O, i wyszły dwie. Więc to jest królowa kielichów, giermek kielichów. Słuchajcie, no, tu się dopiero namieszało. <laughs> A pod spodem czwórka kielichów. Proszę. No i co? Tutaj tak, to jest energia, więc tutaj jest jakby nuda w związku. Czwórka kielichów. Ktoś się nudzi, nie zauważa tego, co ma koło siebie. Może za nudno jest w tym domu, w tych pieleszach domowych. Może myślisz o kimś innym. Naprawdę są różne sytuacje. I to jest ogólne czytanie. Nie z każdą osobą będzie rezonowało, prawda? Królowa to jest osoba, która... To jest kobieta, która pragnie miłości, która jest piękna. Ona przyciąga do siebie innych, ale musi też w siebie uwierzyć, że jest taka. Ona musi w to uwierzyć sama w sobie. Ma taki swój urok, że naprawdę tutaj może przyciąga jakiegoś giermek kielichów, więc on z kolei jest ktoś taki niestały, taki, wiecie, jak cię pozna lepiej, to już potem szuka kogoś nowego. I tutaj może być, no, Słuchajcie, no i jak tutaj można teraz wszystko poukładać? Tutaj może być para, gdzie po prostu już im się nie układa, nudno w związku i szukacie kogoś jeszcze na boku. Może też tak być. Idziesz do świata i szukasz, albo ciekawa jestem, jak Wam pasuje to czytanie, jak Wy byście to zinterpretowali. Kobieta, Boże, nie kobieta, a królowa kielichów jest to osoba, której można się zwierzać. Może to jest trzy kobiety i ten ktoś na przykład nie wie, którą wybrać. Nudzi się w związku, w którym jest. Myśli, żeby coś zmienić. Dobra, zobaczymy, co karty mówią. Tutaj mi dwie wyszły <laughs> karty, słuchajcie. Tu jest wiara i arcykapłanka, czyli kapłanka, jak inaczej. Ona mówi to, żeby obserwować sytuację z wiarą jakąś tutaj, prawda? Bo jeżeli ktoś jest taki niestały jak ten tutaj mężczyzna w tym paziu, no nie warto się angażować, prawda? Więc ty musisz w czerwcu obserwuj, co się będzie działo. Co się będzie działo, jak się będzie sytuacja rozwijała. Bo ty czujesz, że coś jest nie tak. Zobaczymy, co tutaj kart aniołki powiedzą. Oczywiście to jest jedna z wielu historii, które mogą się tutaj przytrafić rybkom. Nie z każdym będzie rezonowało to czytanie, więc słuchajcie, no różnie to jest właśnie. Zobaczymy, co tutaj powiedzą aniołki dla rybek na czerwiec 2021. Proszę o radę. O, jest. Romans. <laughs> Proszę. Romans.
Już mam. Bardzo ważny związek pojawi się lub dopiero co zamanifestował się w Twoim życiu. To romantyczna relacja, na którą czekałeś. Jak wszystkie związki partnerskie, tak i ten może mieć swoje wzloty i upadki, ale nie pozwól, by cię to powstrzymywało lub pozbawiało pewności siebie. Zaufaj, że miłość wchodzi do Twojego życia po to, by w nim pozostać. Jeśli Twoje pytanie dotyczyło związku, w którym się aktualnie znajdujesz, możesz spodziewać się, że jego strony będą ze sobą jeszcze bliżej. Przeszłe utarczki odejdą w niepamięć, a zaufanie zaprocentuje wejściem relacji na nowy poziom. Każdy związek ma bowiem swoje wzgórza i doliny. Niniejsza karta wskazuje, że związek ma tendencję wzrostową i wejdzie na nowy poziom poświęcenia i intymności. Karta ta może oznaczać również zaręczyny, małżeństwo lub formę silniejszego zobowiązania się wobec siebie dwóch osób. No proszę bardzo. Więc tutaj też pasuje z tą kartą wiary. Więc tutaj są naprawdę różne sytuacje. Karta wiary może pasować do interpretacji takiej, że znajdziesz drugą połowę i tutaj małżeństwo będzie i ślub i wszystko takie, że będziesz szczęśliwa czy szczęśliwy, tak? Będziesz tutaj w związku, stworzysz dom. Również taka może być historia. Królowa Kielichów jest bardzo dobrą osobą, więc myślę, że jak taką spotkałeś, to warto ją trzymać. No, a może w czerwcu po prostu szukasz kogoś i źle ci jest w tej sytuacji, jakiej jesteś teraz. Również taka historia może być. Okej, jeszcze runy. Zobaczymy, co mają Wam do powiedzenia. Co tam powiecie na miesiąc czerwiec rybką? O, jest jedna runa. Proszę.
To jest runa Hagalaz. Sfery przemiany życiowe zmusza do wewnętrznej transformacji człowieka. Wzmacnia poprzez przetrwanie przykrych przejść, hartuje. Afirmacja. Każde przeżycie wzbogaca mnie duchowo, dzięki czemu kroczę przed siebie, nie oglądając się na to, co już minęło. Oczywiście, że tak. Głowa do góry i naprawdę w pracy może się ułożyć również. Trzeba po prostu podejść do problemów z jakimś jednak optymizmem, z nadzieją, z wiarą. Słuchajcie, te karty bardzo wiele przynoszą Wam dobrego, tak naprawdę. Mam nadzieję, że zobaczyliście coś fajnego dla siebie. Ja z kolei Wam życzę wszystkiego dobrego w miesiącu czerwcu i do następnego razu. Trzymajcie się, pa rybki, pa!